Astrologia oczami mojej duszy. Dziś przychodzę do Ciebie nie z wiedzą książkową, nie z jedyną słuszną prawdą. Przychodzę z moim doświadczeniem, z moim sercem, z moim widzeniem astrologii. Dla mnie astrologia to nie wróżba, to nie zaszufladkowanie. To jest mapa, to jest drogowskaz, to przede wszystkim język symboli, który opowiada o Tobie, o Twojej duszy, o Twojej podróży, o Twoim świetle, ale też i o Twoim cieniu. W astrologii oprócz dwunastu głównych planet są też asteroidy kobiece. Jest to Lilith, Juno, Vesta, Pallas, Ceres. Dla mnie one są niezwykle ważne, bo wnoszą głos kobiecości w Twoją historię. Bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Są też miejsca i punkty, które mówią o naszych wyzwaniach, o tym, co boli, co jest trudne. A ja wierzę, że właśnie tam, gdzie jest ból, ukryty jest największy dar, największy nasz skarb. Trzeba tylko nauczyć się patrzeć na te miejsca w inny sposób niż do tej pory. Astrologia jest narzędziem, jednym z wielu narzędzi, jak młotek czy jak nóż. Sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. Kiedy chcesz powiesić obraz, wybierasz młotek lub wiertarkę. Odpowiednie narzędzie, w zależności od tego, jaką masz potrzebę, jaka jest struktura, której będziesz ten, na której będziesz ten obraz wieszać. To może pomóc ci spełnić twoje marzenie. To narzędzie, no bo jeżeli chcesz, żeby ten obraz wisiał na ścianie, potrzebujesz mieć albo gwóźdź, albo hak, na którym będzie ten obraz wisiał. Tak samo działa astrologia. Daje podpowiedzi, otwiera oczy, wskazuje drogę, ale to ty, ty decydujesz, czy iść w stronę życia, czy w stronę śmierci. Czy spojrzysz na sytuację jak na szansę, czy jak na koniec drogi. Zawsze wybór, zawsze należy do ciebie. Za każdym razem, gdy dojdziesz do jakiegoś skrzyżowania, to ty masz prawo zdecydować, w którą stronę chcesz podążać. I możesz posłuchać podpowiedzi, możesz usłyszeć drogowskazy, i te z nieba, i te z ziemi, ale pamiętaj, zawsze ostatecznie decydujesz ty. Dziś jest ósmego sierpnia. Podejmuję decyzję, by mówić o mojej pasji jeszcze inaczej. Astrologia może być analizą szczegółów, ale może też być sztuką patrzenia z lotu ptaka, szeroko i wysoko. Ja sama mam wiele planet w Skorpionie, ale nie mogę mówić tylko z poziomu Skorpiona. Moja droga zaprowadziła mnie przez wszystkie jego fazy. Zeszłam w ciemność, spalałam się, stanęłam w obliczu własnej śmierci. Aż nastąpiło odrodzenie. I dziś jestem Feniksem. Widzę szerzej, wyżej, z perspektywy, która pozwala dostrzec więcej dróg, nie tylko tę jedyną.
Nie jestem drogowskazem, który stoi przy skrzyżowaniu i mówi w prawo, w lewo albo zawróć, albo idź na wprost. Jestem takim drogowskazem z nieba, z szerszej perspektywy, z której mogę pokazać Ci część Twojej mapy, dużo większą część niż stojąc przy drodze. Ale wybór, jak zawsze, zawsze należy do Ciebie i zawsze jest Twój. Zawsze Ty decydujesz, w którą stronę pójdzie Twoja dusza. Jeżeli coś z tego Cię zawołało i chciałabyś usłyszeć, chciałbyś usłyszeć więcej o właśnie tych asteroidach, o których bardzo mało się mówi, a które dają dużo szerszą perspektywę, to zapraszam do